Siemanko ekipa, Narson z tej strony. Wybaczcie, że nie było trochę filmików, ale w sumie trochę się zastanawiałem, trochę, że tak powiem, miałem przemyśleń, czy zrobić ten filmik, czy nie. Plus miałem egzaminy, w sumie jeden egzamin, jeszcze mam jeden, także troszkę się uczyłem. No i o co chodzi, jaki filmik? Filmik mianowicie o tym, że coraz częściej już w sumie, może dlatego, że zaczynam trafiać do coraz większej ilości osób, co mnie bardzo cieszy. Coraz częściej jestem, że tak powiem, posądzany o to, że ukradłem nick temu waszemu kochanemu Naruciakowi z YouTube, o to, że zmieniłem ten nick tylko dlatego, żeby mieć widzów, że po prostu zerżnąłem nick, że jestem podróbką i tak dalej. Więc w tym filmiku po prostu chciałbym to wyjaśnić, tak? To nie jest prawda, to tak się nie godzi, że tak powiem. To jest bardzo, bardzo przykre w sumie, jak ktoś mówi ci, że się podszywasz pod kogoś, a tak naprawdę to ty byłeś tym pierwszym, tak? Także w tym momencie pokażę wam dowody niepodważalne. Specjalnie nagrywam, że tak powiem, na żywo teraz to, żeby potem nie było, że nie wiem, robię jakąś magiczną obróbkę, że wiecie, o co chodzi, że nic nie ten, że jak fejkuję te kurwa, fejkuję te dowody, że ja jestem suką, podjebałem mu nick i tak dalej. Wybaczcie za moje przekleństwa, ale jestem troszkę zdegustowany. Proszę bardzo, mamy 20, znaczy 13, czyli poniedziałek, pierwszą w nocy, tak postanowiłem, że teraz to nagram, bo nie idę do szkoły. Okej, dobra, no to zaczynamy. Mój kanał powstał dokładnie 30 marca 2008 roku. Proszę bardzo, każdy ma do tego wgląd, do tej informacji. Można wejść na mój kanał i w sekcji informacje. Każdy ma tutaj dostęp, może sobie sprawdzić. Natomiast kanał tego waszego kochanego Naruciaka powstał dokładnie 30 listopada 2013 roku, co daje nam tutaj, prawda, ile? 5 lat notabene? Nawet troszkę więcej. Ponad 5 lat, prawda, wybaczcie, troszkę sobie podgłośnię muzykę. O, dobra. Co daje nam notabene 5 lat tutaj różnicy, więc hech. Tak, to oczywiście nie, no ja podjebałem mu ten nick, chociaż dobra. Nie każdy, prawda, patrzy na datę dołączenia na YouTube, bo był pewien moment, w którym można było sobie zmienić nick, tak? Można było sobie zmienić nick, dlatego ten wasz kochany Naruciak nie ma nicku tutaj Naruciak Gaming, tylko Naruciak. I wracając do tego, link, który podajecie przy rejestracji na YouTube, jest tutaj. Jest w linku do waszego kanału, dlatego to jest Naruciak Gaming, zmienił sobie na zwykłego Naruciaka. Dlatego ja zawsze miałem NaruciakM, tylko jak widzicie, NK i MK była z małych liter, bo nie wiem w sumie czemu nie dałem z dużych, dlatego jak była możliwość po prostu zmienienia, dałem sobie dużą NK i dużą MK.
Żeby to po prostu ładnie wyglądało, wiecie. Także o, proszę bardzo. Nigdy niku nie zmieniałem, zawsze był Naruciakiem i zawsze będzie. Nie mam zamiaru go zmieniać. A tu macie Naruciaka Gaming. Gaming, kurwa. Dobra. No to tak, to by było to. Potem też, no ostatnio coraz częściej, tak jak mówię, jest to mówione, że kurwa podjebałem ten nick, że miałem kiedyś właśnie nick Minecraft coś tam. Jakbym miał kiedyś nick Minecraft coś tam, to by tutaj było Minecraft coś tam, ale jest Naruciakiem, bo zawsze miałem nick Naruciakiem. Tutaj proszę bardzo, jakiś filmik weźmiemy. Z tego co zauważyłem w mojej pierwszej w ogóle serii z Minecraft, nie używałem zwrotu typu hej, cześć, witajcie z tej strony NaruciakM, przypuśćmy. Po prostu od razu jechałem z koksem, zawsze po prostu zagrajmy, witajcie, zagrajmy w Minecraft. Więc zacząłem, jak zauważyłem tutaj, w pierwszym odcinku nowej serii w 2011 roku dokładnie, czyli i tak prawie 3 lata przed tutaj naszym kolegą, bo to jest styczeń, także no powiedzmy te dwa lata z hakiem. Proszę bardzo.
Witam wszystkich serdecznie już w drugim odcinku z serii NaruciakM i Minecraft.
NaruciakM i Minecraft, proszę bardzo, głosik miałem bardzo śmieszny, ale tak to wygląda. Dobra, zamknąłem to okno. I moje przypuszczenia, skąd wziął się ten kolega, wziął swój nick. Ogólnie on, z tego co wiem, kiedyś tam mówił w jakimś swoim vlogu czy cokolwiek, że on nie wymyślił tego nicku. Okej, dobra, on tego nie wymyślił, on nie jest twórcą tego nicku, no dobra. Mogę to zrozumieć, nie wiem, kumpel mu wymyślił. Ale była też taka sytuacja, że on kiedyś tam dużo osób się go pytało, skąd ma ten nick i tak dalej. On za każdym razem mówił, że on tego nie wymyślił, ale mówił też, że nie ogląda Naruto, ani nie ogląda nic takiego. Więc proszę mi wytłumaczyć, dlaczego akurat wybrał sobie nick Naruciak, podczas gdy nie ogląda żadnego anime, Naruto i tak dalej, to według mnie to się nie trzyma troszkę kupy. A w momencie, jak on dołączał na YouTube, znaczy tworzył sobie ten kanał, proszę bardzo, to jest moja taka mała teoria, nie bierz tego w sumie troszkę na poważnie, ale tutaj mamy filmik dokładnie z 2011 roku, który od samego początku, od kiedy go wrzuciłem, strasznie łapie wyświetlenie, nie wiem czemu. Już kiedyś mega, mega łapał, nadal mega łapie i bardzo mnie to cieszy w sumie. Ten filmik był mega popularny swego czasu na YouTube. Mega, mega popularny, był chyba nawet w pewnym momencie na głównej, no nieważne. Ale takie moje przypuszczenie, no Naruciak M plus TNT równa się koniec świata, bardzo popularny filmik, więc może dam sobie nick Naruciak Gaming, wiesz, będzie Naruciak, czyli będzie też może ktoś przyjdzie do mnie, bo będzie myślał, że to jest to. Nie wiem, to jest takie moje, można powiedzieć, mała propozycja odnośnie tutaj nicku. Możliwe, że po prostu ktoś mu wymyślił go czy cokolwiek, ale to jest taka moja, można powiedzieć, teoria spiskowa. Dobra.
Tak jak mówię, do informacji na temat dat dołączeń do YouTube macie wgląd w każdej chwili, więc proszę bardzo, możecie sobie wejść, sprawdzić. To nie jest nic montowane, nic coś takiego, także no. Mam nadzieję, że ludzie teraz przestaną mi wmawiać śmieszne rzeczy, jakimi są po prostu zarzuty w moją stronę, że ukradłem mu nick, co jest dość, dość śmieszne i nie powiem, trochę mnie rani, bo gdy wiesz, że to nie jest prawda, że to ty byłeś tym protoplastą, ty byłeś tym pierwszym i potem przychodzi ci jakiś typek, którego wypromował inny typek, to aż mi się chce żygać, bo jego bezmózga armia przychodzi i cię będzie jechać za to, za nieprawdę tak naprawdę, <laughs> hehe. Dobra, więc to by było na tyle. Teraz będziemy niedługo wracać normalnie z cyklem, prawda, opowiastek. Może wrócimy do YouTubers Life, znaczy nie może, na pewno wrócimy do YouTubers Life. No, także to będzie moje wyjaśnienie. Za każdym razem, jak ktoś będzie mnie teraz, wiecie, że tak powiem, oskarżał, będę go wysłał do tego filmiku i mam nadzieję, że troszkę do głowy dostanie. Dobra, dzięki bardzo za wysłuchanie, proszę bardzo, zamykam przy was nagranie i na razie.